Witam Was, moi kochani, na kolejnym już filmiku z naszej serii Wprowadzenie do religii Gromady Rodzimowierców Pomorskich Jantar. Dzisiejszym filmikiem podsumujemy krótko tę pierwszą część, gdzie mówimy o samodzielnych praktykach religijnych. Wcześniej mówiliśmy o modlitwie, mówiliśmy również o czystości obrzędowej. Dzisiaj natomiast skupimy się na tym właściwym, można powiedzieć, akcie kultowym, jakim jest uczczenie bogów, przodków czy w ogóle duchów ofiarą. A więc najpierw troszeczkę danych tradycyjnych z historii. Otóż, jeżeli przyjrzeć się całości kultury słowiańskiej, to oprócz ofiar związanych bezpośrednio z cyklicznymi świętami i które moglibyśmy powiedzieć są właściwymi ofiarami kultowymi, Słowianie uprawiali bardzo dużo ofiar o znaczeniu, moglibyśmy to dzisiaj powiedzieć, handlowym. Kiedy to Bogu składano ofiarę z intencją dziękczynną, w zamian za doznane łaski, za wyzdrowienie, za ocalenie z pola bitwy lub w podobnych okolicznościach, albo w drugą stronę, kiedy ta ofiara była składana w intencji błagalnej, kiedy na jakieś łaski oczekiwano lub chciano je u tych sił wyższych wyjednać. Tu trzeba też zaznaczyć, że bogowie tradycyjnie nie bywali jedynymi adresatami tego typu darów. Oprócz dosyć oczywistych tutaj cieni przodków, można wymienić duchy, na których terenie akurat się przebywało, czy to leśnych, czy związanych z jakimś innym miejscem, ale również duchów złośliwych, które akurat człowiekowi zaszkodziły. Tu najpospolitszym przykładem będą duchy choroby, którym również składano pewne dary, ażeby wyjednać u nich pozostawienie chorego człowieka w spokoju i odejście precz. Tutaj przypomnienie czegoś, o czym mówiliśmy przy czystości obrzędowej i później przy ofiarach ekspiacyjnych, niejako zapowiadając dzisiejszy temat, że często takie dary składano właśnie podejrzewając, że to jakiś byt został przez człowieka urażony i wymaga złożenia mu daru, ażeby uśmierzyć jego gniew i przywrócić porządek i dobro w życiu człowieka. Natomiast Jeżeli chodzi o formy tych ofiar, to we współczesnym obrządku rodzimowierczym najbardziej rozpoznawalną chyba formą jest złożenie tej ofiary w ogień. To również ma poświadczenie w danych tradycyjnych i historycznych, jednak należy zaznaczyć, że tych form składania ofiary było bardzo dużo. Zaczynając od gromadnej uczty obrzędowej, przez utopienie tej ofiary, zakopanie w ziemi, pozostawienie w jakimś miejscu poświęconym konkretnemu bóstwu, czy to pod drzewem, czy w innym miejscu jego przebywania, <clears throat> ale również poprzez opary. Rekonstruuje się myślenie nie tylko zresztą Słowian, ale w ogóle ludów indoeuropejskich, zgodnie z którym właściwą ofiarą często nie bywało samo czy to mięso, chleb, czy inne potrawy ofiarne, ale unosząca się z tego para, czy też dym powstający ze spalania tych darów. I w kontekst takiego myślenia wpisuje się coś, co poświadcza już dość późny folklor słowiański, kiedy to kobiety zawijały szczelnie świeżo upieczony chleb w ścierki, ręczniki, przynosiły pod święte obrazy, pod którymi ten chleb odwijano, rozłamywano, ażeby ten opar z gorącego chleba obiekt kultowy obmył jako dar. Za tym myśleniem poszliśmy, opracowując przedstawiany też na naszej stronie ryt domowy, który rozpoczyna się od oczyszczenia. O czystości obrzędowej już opowiadaliśmy. Dlaczego ona jest ważna, dlaczego człowiek powinien przygotować się do stanięcia przed sakrum, przed bogami, przed przodkami. A tutaj uzupełnimy to informacją, że taka czystość powinna dotyczyć nie tylko samych uczestników obrzędu, ale również darów. Co wydaje się dość oczywiste, ale należy chyba głośno o tym powiedzieć, no bo jeżeli sami przygotowujemy się do obcowania z bogami, z przodkami, no to również chcemy przygotować to, co będziemy im ofiarować. Następnie natomiast, zgodnie z tym, co zaproponowaliśmy, rozpalany jest ryt domowy. W większości współczesnych domów nie ma już sensu stricte stałego paleniska, a więc ogień rozpalany w formie świecy, która przy modlitwie do Swarożyca, którą również zaproponowaliśmy, jest omywana oparem ze świeżo sporządzonego gorącego dania ofiarnego, które następnie jest spożywane wspólnie przez wszystkich uczestników takiego obrządku. I to tyle z tego bardzo prostego rytu, który z jednej strony pozwala w jakiś sposób uczcić samemu bóstwo w otoczeniu swojej rodziny i bliskich, a z drugiej strony jest swoistym zastępnikiem, jeżeli nie możemy uczestniczyć w gromadzkim święcie. Ryt ten bowiem był pierwotnie opublikowany dość dawno temu, za głębokiego COVID-a, kiedy to dotarcie na wspólne obchody mogło być dla wielu ludzi utrudnione i chcieliśmy umożliwić w ten sposób zarówno naszym gromadzianom, jak i sympatykom oddanie bogom czci w czasie danego święta u siebie w domu. Natomiast forma tego rytu jest tak naprawdę uniwersalna i stosować ją można nie tylko w niesprzyjających okolicznościach, kiedy to nie możemy uczestniczyć we wspólnych obchodach, ale również wtedy, kiedy mamy jakąś szczególną sprawę do bogów, czy tak naprawdę również do przodków, kiedy zechcemy ich o coś wyprosić, czy też zechcemy im za coś podziękować. I tutaj należy się też zastanowić, czy istnieją jakieś ograniczenia co do tego, jak często, jak szczodrze można ofiarować. Pozornie wydawałoby się, że takich ograniczeń być nie powinno. Natomiast na pewien ślad, dlaczego w ogóle o tym mówię, w pierwszej kolejności naprowadziła mnie wzmianka z Pieśni Najwyższego, to jest zabytek religii i mitologii islandzkiej, w której wspomina się wprost o tym, że lepiej nie modlić się wcale, niż ofiarować zbyt dużo. Wydaje się to dosyć zaskakujące, jednak trzeba wziąć tu pod uwagę myślenie i naszych, i islandzkich przodków o instytucji ofiary. Wspomniałem, że miała ona charakter handlowy. W bardzo wielu przypadkach interpretuje się takie ofiary dziękczynne i błagalne właśnie w kategoriach daru zobowiązującego obdarowaną osobę, w tym przypadku bóstwo, do rewanżu darem jeszcze cenniejszym.
W takiej optyce, jeżeli nazbyt naprzykrzamy się bogom z naszymi darami, a nie ma powodu przypuszczać, że czczeni przez nas dzisiaj bogowie wykazują jakąś szczególnie inną optykę niż wykazywali względem kultu naszych przodków, no to mogą poczuć się przez nas traktowani jak przez natarczywego petenta. No ja ci składam ofiarę, Boże, daj mi zdrowie, daj mi bogactwo, sprzyjaj mi, jak będę się starał o nową pracę. I oczywiście, tak jak w pełni uzasadnione jest zwracanie się do bogów z prośbą o pomoc, zwłaszcza kiedy nie są to sprawy błahe, tylko takie, na których rzeczywiście nam zależy i od których faktycznie zależy jakieś nasze szczęście i nasze życie, tak nadmierne naprzykrzanie się im i codzienne ponawianie tych samych modłów i tych samych próśb, oprócz takich zdawałoby się bardzo podstawowych, jak prośba o bezpieczeństwo, ochronę dla siebie i swoich bliskich, czy ogólne sprzyjanie, to wydaje się, oprócz tych sytuacji, rzeczą w pewien sposób przesadzoną. Dlatego czy składać ofiary, czy się modlić o sprzyjanie? Tak, zawsze wtedy, kiedy uważamy, że jest to rzeczywiście ważne, jeżeli jest to sprawa spędzająca nam sen z powiek, ale mając jednak na uwadze to, żeby nie stawiać się w roli natręta i kogoś działającego w sposób ostentacyjny. W kulturze słowiańskiej poświadczone są tak zwane Boże obiady, czyli uczty ofiarne, które już nie miały tak naprawdę w ogóle związku z uroczystościami dorocznymi, a były to uczty ofiarne organizowane przez, można powiedzieć, osoby prywatne, ściśle w ich osobistych intencjach i bywały one bardzo wystawne, do tego stopnia, że jeden gospodarz fundował właśnie taką ucztę dla swojej oraz okolicznych miejscowości. Trwały one kilka dni i jak to głoszą opisy, po ich zakończeniu sam <laughs> musiał prosić sąsiadów o chleb, dopóki nie zmielił ziarna na nową mąkę, bo tak naprawdę całość swojego majątku przepuszczał w takim właśnie Bożym obiedzie. I można by się w tym dopatrywać kontynuacji prastarej instytucji potlaczu, kiedy to dosyć ostentacyjnie na oczach społeczności manifestowano swoje bogactwo i dobrostan. Pozostawiam to już do osobistego rozważenia, jaki mielibyśmy jako ludzie odbiór współczesny dzisiaj do takiej manifestacji własnego majątku. Nie mówię absolutnie, że jakkolwiek negatywny, natomiast zwracam to uwagę na pewną podstawową różnicę między zorganizowaniem właśnie takiej wystawnej, pokazowej uczty, pokazowej wręcz uczty ku czci bogów z jakąś określoną intencją, a między nawet w prywatnym zaciszu domowym napraszaniem się bogom z tą samą prośbą. Ponieważ jeżeli jest to zgodne z naszym przeznaczeniem, z naszą dolą i jeżeli bogowie będą mieć taką wolę, uznają taką słuszność, no to naszych modlitw zapewne wysłuchają i przyjmą złożoną ofiarę, nawet jeżeli złożymy ją po prostu jednokrotnie. I moi kochani, z tych najbardziej podstawowych wiadomości o ofiarach, o kulcie u Słowian, to tak naprawdę jest tyle, co chciałem Wam przekazać. I dzisiejszym filmikiem tak naprawdę kończymy podstawę serii, absolutnie nie całą serię, która związana jest z osobistymi praktykami religijnymi, a już od kolejnego materiału przejdziemy do rzeczy związanych bardziej, można powiedzieć, z zapleczem teoretycznym, czyli z mitologią i filozofią związanymi z naszą religią, czyli z panteonem czczonych bogów, kalendarzem obchodzonych świąt oraz wzmiankowaną tu już przy niektórych okazjach drogą do bogów, czyli związanym z Jantarem systemem filozoficznym. Także dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego nagrania i zapraszam do odsłuchiwania kolejnych materiałów. Sława!